Polska jest jednym z pierwszych państw Unii Europejskiej, które wprowadziło kompleksowe rozwiązania legislacyjne mające na celu poprawę relacji w łańcuchu dostaw produktów rolno-spożywczych poprzez przyjęcie w grudniu dwa tysiące szesnastego roku ustawy o przeciwdziałaniu nieuczciwemu wykorzystywaniu przewagi kontraktowej w obrocie produktami rolnymi i spożywczymi oraz wprowadzeniu w dwa tysiące piętnastym roku ustawą o organizacji rynków rolnych obowiązku zawarcia pisemnej umowy pomiędzy producentem produktów rolnych a pierwszym nabywcą. Obecnie trwają zaawansowane prace nad nową ustawą o przeciwdziałaniu nieuczciwemu wykorzystaniu przewagi kontraktowej w obrocie produktami rolnymi i spożywczymi, przedłożoną przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Dzięki nowym rozwiązaniom dostawcy produktów rolnych i spożywczych będą mieli większą pewność funkcjonowania na rynku. Nowe przepisy mają wejść w życie pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Wprowadzamy katalog, czyli wprowadzamy informacje o tym, co może być, jakie praktyki mogą być stosowane, a jakie są całkowicie zakazane. Te całkowicie zakazane roboczo nazywamy praktykami czarnymi. I tu warto wymienić, chociaż ich jest wiele, ale warto wymienić kilka. Między innymi nieuzasadnione obniżenie należności z tytułu dostarczenia produktów po ich przyjęciu w całości albo w umówionej części, w szczególności na skutek żądania udzielenia rabatu. Absolutnie chcemy, aby to się zmieniło, aby ten, który sprzedaje, który oddaje swoje towary dużym sieciom handlowym, był przekonany o tym, że cena ustalona na początku jest tą ceną, którą uzyska po sprzedaniu tych produktów. Takim kolejnym elementem, który jest zabroniony, to anulowanie zamówienia produktów łatwo psujących się w terminie krótszym niż trzydzieści dni przed przewidywanym terminem dostarczenia. Również taką czarną praktyką, czyli przypomnę zakazaną, jest żądanie od dostawcy płatności niezwiązanych ze sprzedaż-, ze sprzedażą produktów rolnych i żywnościowych. Odmowa potwierdzenia na piśmie warunków umowy dostawy, które zostały uzgodnione między nabywcą a dostawcą i dla których dostawca poprosił o pisemne potwierdzenie. To bardzo ważne również, chcemy, aby na piśmie była każdorazowo, e, na piśmie odbywało się potwierdzenie przyjęcia mm, tych warunków umowy dostawy.
W projekcie nowych przepisów dotyczących zwalczania nieuczciwych praktyk handlowych w relacjach między podmiotami w łańcuchu dostaw produktów rolnych i spożywczych wprowadzono zapisy umożliwiające prowadzenie postępowania przez prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów nie tylko w przypadku wystąpienia praktyk zakazanych, ale również w przypadkach, gdy wykorzystywanie przez nabywcę lub dostawcę przewagi kontraktowej jest sprzeczne z dobrymi obyczajami i zagraża istotnemu interesowi drugiej strony albo narusza taki interes.
Bardzo dużym wsparciem w, właśnie w tym obszarze jest dla nas ustawa o nieuczciwym wykorzystaniu przewagi kontraktowej, która daje całkiem nowe uprawnienia prezesowi U O K I K u. Korzystamy z tych uprawnień od dwa tysiące osiemnastego roku i tutaj możemy bardzo głęboko wchodzić w relacje w sektorze rolno-spożywczym pomiędzy dużymi graczami na rynku, a małymi i średnimi przedsiębiorcami, ale także między innymi bezpośrednio rolnikami, dostawcami, hodowcami. To bardzo ważne narzędzie do tego, żeby eliminować nieuczciwe praktyki, które dotykają rolników, którymi są oni obarczeni, i wielokrotnie korzystaliśmy już z tego typu narzędzi, czy to w decyzji dotyczącej retrorabatów, które były wymuszane na dostawcach właśnie po to, aby uzyskiwać w ten sposób dodatkowe korzyści ekonomiczne. Weryfikujemy również teraz opłaty okołosprzedażowe, również stosowane przez sieci handlowe, ale też przyglądamy się bardzo mocno całemu rynkowi, nie tylko na poziomie bardzo dużych podmiotów, ale także na tym bezpośrednim kontakcie, który, który ma rolnik czy to sadownik. Obecnie trwają kontrole w punktach skupu jabłek. Chcemy się bardzo wnikliwie przyjrzeć, czy tutaj nie dochodzi również do nieuczciwych mechanizmów. Co więcej, jeżeli chodzi o sieci handlowe, tutaj również trwają obecnie kontrole, gdzie na takich podstawowych artykułach, płodach rolnych, czy warzywach, czy, czy owocach weryfikujemy, jaka jest tam wartość dodana, ale przede wszystkim jaki jest poziom marż uzyskiwany na poszczególnych łańcuchach, czy w poszczególnych elementach łańcucha dostaw. Chcemy rzeczywiście zweryfikować, czy po pierwsze nie dochodzi tutaj do nieuczciwych praktyk, ale chcemy też przyjrzeć się, jak te dostawy są realizowane, na jakich warunkach i czy również tutaj nie, nie mamy sytuacji, kiedy któraś ze stron ma dużo wyższe marże niż, niż, niż inne, inne podmioty, które realizują te dostawy. To też mogłoby właśnie świadczyć, być może, jeżeli mamy pozycję dominującą, to może to świadczyć właśnie o, o nadużywaniu pozycji dominującej.
W celu poprawy relacji w łańcuchu dostaw produktów rolno-spożywczych Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów w ostatnich latach podjął ponad sto interwencji w sprawie nieuczciwego wykorzystywania przewagi kontraktowej. Większość z nich zakończyła się szybką zmianą warunków dostaw produktów rolnych i spożywczych, w tym w szczególności skróceniem terminów zapłaty. Prezes U O K I K może nałożyć na przedsiębiorcę karę pieniężną w wysokości trzech procent osiągniętego obrotu, jeżeli choćby nieumyślnie dopuścił się on naruszenia zakazu nieuczciwego wykorzystania przewagi kontraktowej.
Dobrym przykładem tego typu praktyk nieuczciwych, które znajdują też usankcjonowanie na gruncie ustawy o nieuczciwym wykorzystaniu przewagi kontraktowej, są retrorabaty i opłaty okołosprzedażowe. One tylko pozornie dotyczą dużych, dużych podmiotów. W rzeczywistości mają wpływ również na te ceny i warunki realizowania dostaw przez samych rolników, hodowców czy sadowników. I tutaj również nasze działania, które już podjęliśmy w toku postępowań, mieliśmy też decyzję, jeżeli chodzi o właśnie te nieuczciwe retrorabaty, które były żądane często bezumownie czy już po zrealizowaniu dostaw. Tego, tego typu praktyki absolutnie nie znajdują akceptacji i to między innymi jest właśnie ta forma nieuczciwego wykorzystania przewagi kontraktowej, gdy silny gracz czuje na tyle dużą swoją siłę rynkową, że ma możliwość żądania dodatkowego wynagrodzenia. Podobny mechanizm spotykamy niekiedy przy opłatach okołosprzedażowych. One mogą mieć bardzo różny wymiar. Teraz jesteśmy między innymi w postępowaniu, w którym badamy, jak te opłaty rozkładają się w różnych sieciach handlowych, w różnych podmiotach działających na rynku, bo widzimy, że tutaj również może dochodzić do tego, że no właśnie, czy to opłaty półkowe, czy to opłaty gazetkowe, marketingowe, ale w rzeczywistości one mogą nie być związane z rzetelnie wykonywaną i świadczoną usługą.
Obecnie więksi przedsiębiorcy jednostronnie narzucają kontrahentom niekorzystne warunki, wykorzystując swoją pozycję i przewagę ekonomiczną. Takie działania narażają zwłaszcza drobnych rolników na straty finansowe, a nawet na wyparcie z rynku.
Musimy tutaj jakby sprawdzać, bardzo mocno pilnować tego, czy koncerny, nie narzucając tych cen, niskich cen dla rolników, nie wykorzystują właśnie tej przewagi konkurencyjnej, bo mają, bo mają takie możliwości. Takim przykładem bardzo takim ważnym, niedawno mieliśmy zbiór borówki amerykańskiej. Borówka amerykańska u rolnika kosztowała sześć złotych za kilogram, a ta sama borówka za miedzą, dosłownie za miedzą w supermarkecie kosztowała dwadzieścia złotych za kilogram. Kto zarabiał? No nie rolnik.
Szczególnie sadownicy mają powody do zmartwień. Ich współpraca z sieciami handlowymi czy też dużymi odbiorcami nie zawsze kończy się sukcesem.
Trzeba bardzo dokładnie zweryfikować swoich odbiorców, ponieważ jest cała masa nieuczciwych ludzi, nieuczciwych przedsiębiorców, którzy po prostu często chcą nie zapłacić za, za owoce, więc trzeba weryfikować takich ludzi przed wysyłką, trzeba całą masę dokumentacji stwarzać, trzeba żądać przedpłat.
Różnice cenowe owoców, zanim dotrze z tak zwanego pola do stołu, często przechodzi przez ręce dwóch albo trzech pośredników, a każdy z pośredników narzuca sobie swoją marżę, często niemałą. Konsument ostateczny płaci trzy albo cztery razy taką kwotę, jaką dostaje producent.
Między grupą producencką a y, sieciami, no to no, uważam, nie uczestniczę, ale myślę, że też są trudne, że grupy przyjmują wszelkie warunki, jakie stawiają sieci, a z drugiej strony też no, konkurencja między grupami, to też jest y, troszeczkę no, dosyć trudny temat, że rywalizowanie właśnie we własnym środowisku i to zazwyczaj ta rywalizacja to jest rywalizacja cenowa, która później odbija się na dole na sadowniku. Każdy może zobaczyć, że udział rolnika, sadownika, dajmy na to, w tej cenie detalicznej, jaką mamy na półce, to niekiedy jest dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia pięć procent, czyli te koszty dystrybucji są dla konsumenta no, piekielnie wysokie. Ale jest to robione ewidentnie, widać, no to jest wszystko robione kosztem, kosztem sadownika, kosztem rolnika. Jak to usprawnić? Naprawdę trudno powiedzieć. To jest, nie ma takich partnerskich relacji między, uważam, sieciami a, a producentami. I tego, tego przede wszystkim brakuje.
Obowiązek zawierania pisemnych umów na dostarczanie produktów rolnych ma eliminować nieuczciwe praktyki handlowe stosowane często przez silniejsze ekonomicznie podmioty. Kontrolę podmiotów objętych obowiązkiem zawierania umów na dostarczanie produktów rolnych przeprowadza Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. W przypadku niespełnienia warunków, jakie musi spełniać umowa, wymierza kary pieniężne. Za nabywanie produktów rolnych na podstawie wadliwej umowy K O W R może nałożyć karę od jednego do pięciu procent zapłaty oraz dziesięć procent zapłaty za nabywanie produktów rolnych bez zawartej umowy.
Różne instytucje państwowe powinny ze sobą współpracować po to, aby dostawcy, rolnicy i wszyscy zainteresowani mogli czuć się bezpiecznie, aby te zmiany, które przygotowujemy, były zmianami, które z jednej strony wychodzą z zapotrzebowania bezpośrednio samych dostawców, rolników, ale z drugiej strony również w trosce o konsumentów.
Dzięki zmianom przepisów o przeciwdziałaniu nieuczciwemu wykorzystywaniu przewagi kontraktowej w obrocie produktami rolnymi i spożywczymi, rolnicy będą mogli sprzedawać swoje produkty na partnerskich warunkach.
Sponsorem programu.